Moi drodzy, kiedy człowiek przychodzi rano do kościoła albo budzi się w swoim domu, pierwszą myślą jego serca powinno być słowo dziękuję. A jak często zdarza się, że zamiast tego w naszych ustach jest narzekanie. Znowu poniedziałek, znowu muszę wstać, znowu obowiązki. A przecież sam fakt, że wstałeś, że oddychasz, że twoje serce bije, to już jest cud. Święty proboszcz z Ars mawiał, że człowiek, który rano nie podziękuje Bogu za życie, jest jak niewdzięczne dziecko, które bierze chleb od matki, ale nawet na nią nie spojrzy. A ilu z nas tak właśnie robi? Pomyślmy na chwilę. Ile razy otwieramy oczy i nawet nie zauważamy, że to, co mamy, jest darem. Słońce, które wschodzi, chleb na stole, ciepły dom, rodzina, która jest obok nas, choćby niedoskonała. To wszystko są łaski. Ale człowiek, gdy przyzwyczai się do darów, zaczyna uważać je za coś oczywistego. Moi drodzy, wdzięczność nie polega na tym, żebyśmy mieli wszystko, czego pragniemy. Wdzięczność zaczyna się tam, gdzie umiemy dostrzec, że to, co już mamy, to ogromny skarb. Spójrzcie na dziecko. Gdy dostanie nawet mały cukierek, potrafi się cieszyć, jakby otrzymało królestwo. A my, dorośli, dostajemy tysiące cukierków od Boga każdego dnia, a mówimy: to za mało, chcę więcej. Czyż to nie smutne? Święty Jan Maria Vianney często przypominał wiernym: wdzięczne serce jest zawsze szczęśliwe, niewdzięczne nigdy. I to jest prawda, bo wdzięczność zmienia sposób patrzenia na życie. Człowiek wdzięczny widzi w każdej chwili ślad Boga, nawet w trudzie, nawet w krzyżu potrafi powiedzieć: Panie, dziękuję Ci, że jesteś ze mną w tym doświadczeniu. Zatrzymajmy się na chwilę nad krzyżem. Ilu ludzi mówi: gdybym tylko nie miał tego problemu, tego cierpienia, tej choroby, wtedy byłbym szczęśliwy. A czy wiesz, że to właśnie w tym cierpieniu Bóg kształtuje twoje serce? Proboszcz z Ars mówił, że krzyż to największy dar, bo przez niego stajemy się podobni do Jezusa. I że gdybyśmy wiedzieli, jak wielką wartość ma cierpienie przyjęte z miłością, błagalibyśmy Boga, żeby nigdy go nam nie odbierał. Ale do tego trzeba serca wdzięcznego. Serce niewdzięczne ucieka od krzyża, narzeka, buntuje się. Serce wdzięczne potrafi spojrzeć w niebo i powiedzieć: Jezu, dziękuję Ci, że nie zostawiłeś mnie samego. Nawet jeśli boli, wiem, że prowadzisz mnie ku zbawieniu.
Wdzięczność dotyczy także ludzi, których spotykamy. Jak często dziękujemy Bogu za naszych bliskich, za męża, żonę, dzieci, rodziców, przyjaciół. A jak często widzimy w nich tylko ich wady. Święty Vianney powtarzał: Bóg daje nam ludzi, by nas pocieszyli i ludzi, by nas uświęcili. To znaczy, że nawet trudne osoby w naszym życiu są darem, bo dzięki nim uczymy się cierpliwości, pokory i miłości bezinteresownej. A jednak ile razy zamiast dziękować, narzekamy, dlaczego właśnie oni, dlaczego muszę z nimi żyć? Moi kochani, wdzięczność to nie uczucie, ale wybór. To decyzja, że patrzę na swoje życie oczami dziecka Bożego i dostrzegam w nim dobro, nawet jeśli czasem ukrywa się pod krzyżem. A co powiedzieć o Eucharystii? Czy jest coś większego na ziemi niż to, że sam Bóg zostaje z nami pod postacią chleba? Gdybyśmy znali wartość mszy świętej, umarlibyśmy z miłości. A jak często wychodzimy z kościoła obojętni, jakby nic się nie stało. Eucharystia jest największym darem wdzięczności Boga dla człowieka, a naszą odpowiedzią powinna być wdzięczność człowieka dla Boga. Wdzięczność, moi drodzy, przemienia całe życie. Człowiek, który dziękuje, nie jest smutny. Człowiek, który dziękuje, nie zazdrości innym. Człowiek wdzięczny staje się bogaty, bo wie, że już teraz posiada skarb. I właśnie o tym mówił święty Jan Vianney. Nie ten jest biedny, kto ma mało, lecz ten, kto nie umie dziękować. Dlatego chcę was dziś zaprosić do małego ćwiczenia. Każdego dnia wieczorem pomyśl o trzech rzeczach, za które możesz podziękować Bogu. Mogą być drobiazgi, że ktoś się do ciebie uśmiechnął, że mogłeś odpocząć, że zobaczyłeś piękne niebo. A potem powiedz z serca: dziękuję Ci, Panie Jezu. Zobaczycie, jak zmienia się życie, gdy uczymy się wdzięczności. Moi kochani, jeśli te słowa poruszyły wasze serca, zachęcam. Zostawcie subskrypcję na tym kanale. Dzięki temu nie przegapicie kolejnych rozważań i